Ojej. Dobra, F dziewięć. F dziewięć. Dobra, nie, z-, źle zrobiłem pauzę. Mm. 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 Dobra. A to co to da? Secret Arena. Dobra, zapiszmy. Mhm, mhm. Dobra. Mm. Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm. Dobra, bo zaraz będę musiał wyjść na pulpit na chwilę. To zrobię pauzę. Ło, ło, ło. To pułapka taka. Hmm. Dobra. Hmm. Hmm. Dobra, pancerz. A czemu nie mogę? A, bo ja mam chyba ten. Czerwony pancerz chyba mam. Kurde no. Znowu. Super. Znowu od tego momentu. Hmm. Dobra, zapiszmy tu. Hmm. Kurczę, no. O! Je, ty kurde, paczwuro głupia. Ale masz kurde giry. Pewnie by spłodziła jakiegoś, jakąś kurde na niewiastę. Brzydką. Ej, teraz mi się to skojarzyło z kobrą od Bonza. Ej, ile ja mam sekretów? Ty, mam dwa sekrety już. Ale jaja. Ale jajca. Mhm. Ej, podniosłem tu przecież H P. Ej, na jakim ja poziomie w ogóle tu gram? To na pewno jest... No, to jest chyba pułapka.
O. Pralka brudów Tyburski mówi o Fame. Teraz ciśnie Fame. No w sumie po części ma rację, nie? Z tym, co na Fame się dzieje. Dobra, kurczę, mam mało H P i sobie zrobię tutaj, o. Hmm. Uuu. Dobra, mamy klucz. No kurde, to będzie problem, żeby tego gówno zabić. Tego gówno zabić. Hmm. Aha. Chwila, może coś... Może coś tu wynajdę. Hmm. Nie wiem. Kurna. Dobra, bo tu jest pancerz, ale... Czy warto się cofać po ten pancerz? No kurczę, wam powiem, że tak za bardzo to nie wiem. Czy warto? No kurde, no. Dam radę czy nie? Hmm. Dobra, tu? Nie. Kurczę, no. Ej, no trudno. No lipa. Bez sensu teraz. Powiedzmy szczerze. Hmm. A on co tam? Ej, tu coś... Kurczę, tu coś się otworzyło. Dobra, jest. Dobra, dawaj klucz. Dobra, zapiszmy, bo idzie coraz lepiej. Dobra. Teraz tak, czy ja mam zejść tam? Na dół? Hmm. O, jest. Pułapka. Czemu mnie to nie dziwi? Pułapka, pułapka dla niedźwiadka. No. Dobra, ale sprawdzimy, co tu jest w ogóle. Dobra, bo ja mam ten... O, właśnie, życie jest, no. O, i gitarka. Aha, tam pewnie z tamtej strony dopiero bym wszedł. Dobra, musimy się cofnąć kawałek.
E, dobra, dobra. E, co ja robię? Dobra, bo tu jest pułapka. Hmm. Coś więcej? Coś więcej tu jest? Aha. Mhm, super. I bez sensu w sumie. W sumie bez sensu, żem to zrobił, że tu, skoro to i tak mi się tu otworzyło. O. Kurde, więcej amunicji by się przydało do tych broni, wam powiem. Naprawdę. Więcej. Dobra, ile mam sekretów? Dwa na dwa. No serio? Serio, kurde. Mm, aha, no to, to zajebiście. To jest taka pułapka, nie? Ej, no to jest kijowe. Ej, no. Ej, to jest przerąbane, że, że mają coś takiego. Dobra. O jeny, no. Mhm. Dużo to mi dało. Mhm. To jasne. Kurczę, no. Ej, no nie dam rady bez życia, no. O kurna. Ty. Mnie to mi odebrało. Dobra, coś tu znajdę może? No zobaczymy. Wolę to posprawdzać. Czy, bo zawsze mogłem coś ominąć. Jakieś życie albo coś. Hmm. Zobaczmy. Tu nic nie ma. Tu, tu też nic. Hmm. Dupa. Dobra, oleć to. Hmm. Ja pierdylam, no. No. Tak to też jest zajebiście.
No chodź, frajerze, no. Dobra. Kurna. Jeszcze w takim miejscu zapisałem, no. Naprawdę, masakra. Dobra, teraz mogę sobie... Teraz... Bez problemu. Teraz tam wejść, tylko nie wiadomo, co tam będzie teraz. Dobra, gdzie to prowadzi? Tutaj. Dobrze idę? Dobrze idę. Dobra, zapiszmy. Dobra, to się jeszcze się tu po pojawi? Nie. Dobra, mamy runę. Dobra, zapiszmy. Dobra. No to tak. Lecimy. Koniec mapy. A, jedynego typa nie zabiłem. To ciekawe, gdzie jest. A, skończyłem ten epizod. Dobra, dawaj teraz na easy polecimy. Easy. Dobra, mamy kolejny epizod. No dobrze, niech będzie. Hmm. O, po co ja w sumie to zapisałem? Dobra, co to jest? To jest... Aha, bo to, to zacząłem już? Chyba tak. Ej, co jest? Ej, no co jest? O. Aha. A, okej. Dobrze, zapiszmy. Dobra, zeskoczę, dobrze? Aha, tu na każdym poziomie pierw oni są i potem się zaczyna od stworów. A ja szczerze wam powiem... Ja szczerze wam powiem, to ja wolę tych przeciwników. Nie wiem, no po prostu tak jakoś... Z nimi tak bardziej... Nie wiem, tak jakoś... One pasują mi tu do tego Quake'a bardziej. Nie wiem czemu, dobra, tu... No, teraz... Ojej... Co tu mam? O kurczę. Tu mam iść, tu mam iść. Ile tu jest? Cztery. O kurde. Porąbany poziom. O, piesek. Piesek, piesek. Ja pierdolę. Serio? O kurczę, skampili się. Co to było? Jakiś... Jakiś błąd. Zablokowało coś mnie.
Dobra, jest, mam broń. O. Dobra, mam klucza. Teraz... Teraz pytanie, czy ja coś tu wynajdę, bo... Bo wiecie, no. Coś tu może... Coś tu może być. Dobra, tam byłem. Co tu jeszcze mam? A to gdzie prowadzi? Nie wiem, czy ja tu byłem? Nie. Dobra, muszę wejść tam. Okej. Dobra. Aha, on... On to nie wie, co się dzieje. Piesek! Słodki piesek! A on tam skąd się pojawił? Tu, tu, tu. Mhm. Tu, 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 tu. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Mhm. Tu, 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 tu. O, wejdę tam? Wejdę tam? Wejdę tam? Kurczę. Mhm. Kurde, właśnie nie wiem, czy uda mi się tam wskoczyć. Hmm. Uda się, czy nie? Dobra. Kurczę, no. No nie ma. O, tu pies. Dobra, ale... Teraz gdzie ja mam iść? Dobre pytanie. Dobra. No. Kurde, no. Nie, chyba... Chyba nic z tego nie będzie. Chyba. Dobra, i co? I to mi dało strzałka w dół niby. Ty, a może tu otworzyło? O. Dobra, zapiszmy. Co idziemy? Idziemy tutaj? Tutaj, dobra. Ale zanim ja tam pójdę, to sprawdzimy. Aha, i jaki to miało sens? No to nie miało sensu. Bo można było tu przejść. Dobra, nie duś się, no. Wskakuj. O. Hmm. A to co to jest? Hmm. Hmm, hmm, hmm.
No i po co? I po co ja to wziąłem teraz? Coś mi to... Hmm, o, chyba to otworzyło. Dobra, to gdzie mnie zaprowadzi? A, Secret jeden na cztery? To mało. jeden na cztery. No to słabo. Słabiutko. Aha, nie zabiłem wszystkich. No jo.